Osoba księdza Jerzego jest tutaj bardzo na miejscu. Raz dlatego, że ksiądz Jerzy tutaj pracował jako wikary w Aninie, a drugie dlatego, że jest jedną z ofiar stanu wojennego. Stan wojenny właściwie trwał do roku osiemdziesiątego dziewiątego i również księża zamordowani w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym też są kolejnymi ofiarami stanu, stanu wojennego. I co łączy te morderstwa od strony sprawców, to mianowicie, że sprawcy są nieznani. Nieznani sprawcy księży zamęczonych, zamordowanych w roku osiemdziesiątym dziewiątym i nieznani sprawcy morderstwa na księdzu Jerzym. Jest taka książka, Kto naprawdę go zabił, Wojciecha Sumlińskiego roku dwa tysiące piątego, która tu stawia bardzo poważne znaki zapytania, gdy chodzi o sam przebieg zbrodni dokonanej na księdzu Jerzym. To, że sprawcy są nieznani, wynika też z tego, że możni ludzie w, w Polsce, w sądach, prokuraturze, w rządzie, gdzie jeszcze, to pan Jan Żaryn lepiej wie, nie chcą, żeby sprawcy byli znani i robią co mogą, żeby faktycznych sprawców, no możemy, tam, możemy się domyślać, że wśród tych faktycznych sprawców są generałowie, którzy bardzo dbają o to, żeby by uchodzić za ludzi, jak to się mówi, honoru, tak? Za ludzi honoru. Chociaż właśnie nie są ludźmi honoru przecież, tylko zbrodniarzami. I jak widać, jak widać, ta trzecia R P sobie nie może poradzić z tym problemem. Na razie w żaden sposób, chociaż historycy i dziennikarze śledczy robią co mogą. I rezultaty tego jakieś są, ale takie powiedzmy mentalne, a nie, a nie doprowadzające do sprawiedliwego wyjaśnienia tej, tych kolejnych zbrodni. Ale w słudze Bożym księdzu Jerzym możemy widzieć nie tylko człowieka zamęczonego przez system komunistyczny, ale możemy widzieć patrona. Bo jeżeli będzie beatyfikowany, miejmy nadzieję niedługo, to jest on patronem.
Patronem Solidarności, rozumianej jako, zgodnie ze słowami Jana Pawła drugiego, jako troska o każdego człowieka o wspólne dobro, wspólne dobro i duchowe i materialne, troska o życie ludzkie od poczęcia do naturalnej śmierci. Tak rozumianej Solidarności, której zresztą rzecznikiem był ksiądz Jerzy, gdy mówił o Solidarności serc. Wielokrotnie w swoich kazaniach odnosił społeczną naukę Kościoła właśnie do Solidarności. Następnie jest on patronem obrońców życia. Ksiądz Jerzy i przez pracę duszpasterską, i przez czynną pomoc, i przez słowo głoszone przez siebie bronił życia i duchowego, życia każdego człowieka jako kapłan, duszpasterz i życia od poczęcia po naturalną śmierci, życia małżeństw, życia rodzin, życia narodu. Można też w nim widzieć, jeżeli daj Boże będzie beatyfikowany niedługo, patrona Polski. Polski jako Królestwa Chrystusa i Matki Najświętszej, do jakich mocy ksiądz Jerzy się odwoływał, gdy głosił kazania w czasie mszy świętej za ojczyznę. Krzyż, Eucharystia, Chrystus, Matka Najświętsza, modlitwa, wiara i Solidarność zresztą też, co budziło podziw, zdumienie różnych ludzi. Sam byłem tego świadkiem przecież, gdy udałem się w sierpniu osiemdziesiątego roku do Gdańska i jakoś tam przez, można powiedzieć, kilka godzin uczestniczyłem w strajku w Stoczni Gdańskiej, skierowany tam przez sługę Bożego księdza Franciszka Blaśnickiego. On mi powiedział, słuchaj, jedź do Gdańska. Co mnie troszkę zaskoczyło, no bo myślałem sobie, jak robotnicy strajkujący chcą się spowiadać, no to są księża w Gdańsku, po co ma ksiądz warszawski tam, tam jechać, ale w końcu jeszcze były kolejne bodźce. Ksiądz Czesław Sadłowski też mi powiedział potem jedź do Gdańska, już pewną konkretną sprawą z pieniędzmi i, i z przesłaniem chłopów z Komitetu Samoobrony Chłopskiej Ziemi Grójeckiej, zebranych z Broszy. Potem jeszcze biskup Kraszewski pobłogosławił, no i trzeba było jechać do Gdańska. Czyli byłem świadkiem właśnie Solidarności, która odwoływała się do modlitwy, wiary. Robotnicy się spowiadali, klęcząc przyjmowali komunię świętą, właśnie nie na rękę, tylko klęcząc i do ust. I, i to było jakieś takie wielkie duchowe poruszenie zarazem, odwołanie się do Matki Najświętszej, do nauki społecznej Kościoła, do Jana Pawła drugiego, jego portrety przecież tam, tam były na <clears throat> ogrodzeniu stoczni. Jan Paweł drugi sam się wielokrotnie w obronie Solidarności wypowiadał i w czasie stanu wojennego również ksiądz Jerzy Popiełuszko cytował słowa Jana Pawła drugiego w swoich homiliach, czyli nie dało się tutaj odłączyć troski o sprawy społeczne, polityczne, ekonomiczne od troski o sprawy duchowe obecnej w całej posłudze kapłańskiej sługi Bożego księdza Jerzego Popiełuszki, a dziękuję Panu Bogu, że się mogłem jakoś tam też znaleźć blisko księdza Jerzego, zaproszony do współpracy z nim u świętego Stanisława Kostki, tam przez, przez rok księdzem Jerzym blisko współpracowałem, ale ponieważ pamięć mam na razie taką kurzą, można powiedzieć, że co do szczegółów to nie bardzo umiem je wydobyć z pamięci, może jakoś ta moja pamięć się obudzi jeszcze. W związku z tym takich różnych sytuacji wielu znajomych księdza Jerzego, z którymi rozmawiałem, zapamiętał nieporównanie więcej niż, niż ja, ale no na przykład pamiętam, że księdza, ksiądz Jerzy kilkakrotnie mówił o różnych zachowaniach, to byłoby poniżej mojej godności. To były poniżej mojej godności. On miał bardzo silne poczucie godności. Następnie był patriotą polskim. Wśród tych polskich patriotów, patriotów przecież mamy tylu księży, tylu kapłanów, tylu biskupów i prymasów ostatnio wspaniałych <clears throat> i Ojca Świętego. No ale pierwszym polskim patriotą to jest ni mniej, ni więcej tylko Pan Jezus. Skąd ja to wiem? Z dzienniczka świętej Faustyny Kowalskiej. Przecież Pan Jezus powiedział świętej Faustynie: Polskę szczególnie umiłowałem, jeżeli posłuszna będzie mojej woli, wywyższę ją potędze świętości, z niej wyjdzie iskra, która przygotuje świat na moje powtórne przyjście. No więc jeżeli mamy takich wspaniałych patriotów i na ziemi, i w niebie, to Polska nie zginie. Polska nie zginie. I właśnie za przyczyną sługi Bożego księdza Jerzego, a niebawem, jak mamy nadzieję, błogosławionego, trzeba właśnie widzieć, widzieć przyszłość Polski jako, jako narodu i państwa. No w tej chwili państwa bardzo zagrożonego w swojej suwerenności i niepodległości, narodu też bardzo oswojonego w sensie duchowym i <clears throat> kulturowym. Otóż ta przyszłość Polski jest, jest jednak w zamiarach Bożych wspaniała i, i właśnie dzięki księdzu Jerzemu, którego jakoś obecność i wstawiennictwo nieustannie czuję, nie tracę wiary w to, że Polska się obudzi, tak jak wielokrotnie budziła się w ciągu dziejów. No na razie, na razie różni usypiacze, różni usypiacze starają się, żeby Polska się nie obudziła.
I tu właśnie przypomnę takiego pewnego Antka Usypiacza, który siedzi w więzieniu, a który, poznałem go w Białołęce w areszcie śledczym, gdy pełniłem tam posługę, i który wsiadał sobie do pociągów międzynarodowych, przechadzał się korytarzem i patrzył, w którym przedziale jest ktoś zamożnie wyglądający samotny. Dosiadał się, a był taki bardzo przyjacielski, łatwy w kontakcie, wszczynał miłą rozmowę. Potem wyjmował alkohol, częstował alkoholem, a alkohol był zaprawiony silnie usypiającym środkiem. No i gdy ten klient zasnął, Antek Usypiacz rabował pieniądze, jakie tam znalazł, no rzędu tysięcy złotówek, czy euro, czy dolarów, czy tam czego, aż wreszcie trafił do więzienia. Natomiast Donek Usypiacz, Donek Usypiacz, który usypia cały naród za pomocą swojej zakłamanej propagandy, odwracania uwagi od tego, co... Znaczy nie chodzi tylko o tego Donka, ale o tę całą platformę dzisiejszą propagandę, propagandę sukcesu, wszczynanie jakichś takich tematów zupełnie nieistotnych, odwracanie uwagi, wzniecanie tam jakichś taki, że jakaś zmiana konstytucji, prawda, niby tam będzie, albo i nie będzie, prawda, ale jakiś szum medialny się, się robi. I to jest taka forma usypiania, właśnie usypiania, usypiania narodu, czujności, świadomości Polaków. No po co? Po to, żeby Polaków okraść. I to w sensie ściśle materialnym też, ale nie tylko. Okraść z dumy, z tożsamości, kultury, ducha, religii, wiary, wszystkiego. I takich ludzi samotnych, ogłupionych, właśnie śpiących traktować jak bydło. No tak jak komuniści traktowali Polaków jak bydło. Potem bardzo się do Polaków rozczarowali, zwłaszcza do robotników. Teraz ci robotnicy jakoś coraz mniej się liczą, ponieważ przemysł upada. Pojawiają się takie nowe jakieś ideologie, miejsce ideologii komunistycznej. Pojawia się na przykład ideologia, że wszystkiemu winien jest na świecie człowiek, bo, bo oddycha, bo wytwarza ten dwutlenek węgla, bo produkuje tego dwutlenku węgla jest coraz rzekomo więcej i <laughs> wskutek tego świat jest przez ludzi zagrożonych, zagrożony, to co robi, żeby tych ludzi było coraz, coraz mniej, finansuje się takie różne metody przeciwko ludziom. No, naukowcy mówią, że bójda na resorach, prawda, nieprawda, prawda, że ten dwutlenek węgla wytwarzany jest przez inne czynniki na świecie, a człowieka w jakimś znikomym stopniu, a poza tym zmiany klimatyczne nie są spowodowane przez efekt cieplarniany, nie jest spowodowany przez dwutlenek węgla, tylko przez inne czynniki, nieraz w perspektywie stuleci działające, raz klimat się ochładza, kiedy indziej się ociepla, ale prawda jest cała ideologia, tak jak ideologia komunistyczna miała podporządkować myślenie, prawda, ludzi, ale konsekwencje tego są praktyczne. Na przykład to, że nie wolno mi kupić w sklepie, bo już nie ma żarówek stuwatowych, prawda? Na przykład.
Bzdura na kompleta, no nonsens, absolutny nonsens. Potem się dowiadujemy, że te rzekomo ekologiczne jakieś, jak się nazywają te żarówki, energooszczędne, prawda? One mają truciznę jeszcze dużo gorszą od dwutlenku, od dwutlenku węgla i tak dalej, ale w te bzdury, prawda, w tę fałszywą ideologię, podobnie jak ideologia marksistowska, tak i dzisiejsze różne jej mutacje, bardzo wielu ludzi wierzy, uśpionych właśnie, ogłupionych, a różni decydenci podejmują decyzje, które nieraz biją nas po, po kieszeni, no dosłownie, prawda, człowiek musi za to płacić i na wiele sposobów jest okradany. No więc Polska się powinna obudzić z tego swojego snu. No tak, ale Antek usypiacz siedzi w więzieniu, a, a Donek usypiacz czy te inne Donki wcale nie ma szans żadnych, żeby, żeby do więzienia tę całą ferajnę złodziei, prawda, i oszustów i agentów zamknąć. No, no znowu dlaczego, prawda? Dlaczego jesteśmy tacy jacyś śpiący, bezsilni we własnej ojczyźnie, we własnym, we własnym kraju? Dlaczego złodzieje nami rządzą? Dlaczego agenci, prawda, są władzy? Dlaczego jakoś nie ma wciąż sposobów, sposobów, żeby odróżnić jednych od drugich? No to już pan, pan Jerzy chyba lepiej wie niż ja.